Zapóźnienie w ogóle Europy, myślę, w stosunku do, do świata, jeżeli chodzi o, o startupy. No i Blik jest teraz no, genialnym produktem, który się rozwija również y, poza Polską, tak? Francja to chyba jest jeden z bardziej rozwiniętych rynków startupowych w Europie.
Dzień dobry. Dziś bez dłuższych wstępów chcę Państwu przedstawić, i zrobię to, mojego gościa, Dariusz Maciołek. Witaj, Darku.
Dzień dobry.
Dariusz Maciołek, który pracuje w takim banku B N P Paribas.
Tak jest. Bez S na końcu.
Zgadza się. Tak. Darek Maciołek ma podpisane na, na LinkedInie Chief Mind Opener.
Prawda.
Prawda? To jest twoja specjalność.
Prawda.
Opowiedz trochę o tej funkcji, bo to bardzo ciekawe. Zacznijmy od tego.
Wiesz co, to jest, yy, to jest nasza kampania, którą mieliśmy globalna, Unexpected Jobs, gdzie e, większość pracowników, ci, którzy chcieli, zmienili swoje opisy na LinkedInie tak, żeby pokazywały, co one faktycznie robią. Bo stanowisko, nie wiem, specjalista do spraw i jakieś trudne słowo bankowe, no to niewiele mówi o sobie, czym ta osoba się zajmuje, co robi.
Mhm.
Na przykład, jeżeli mieliśmy osobę, która zajmuje się redukcją śladu węglowego, no to my to nazwaliśmy, osoba, która się tym zajmuje, nazwała sobie, że jest osobą, e, którą zajmuje się, jest takim carbon e, footprint coachem. Czyli jakby uczę, edukuję, jak ograniczać, zmniejszać e, swój ślad węglowy albo swojego klienta.
Jasne.
I to jakby na tym, na tym polegało to Unexpected Jobs, co zrobiliśmy we wszystkich krajach, w których jest e, grupa B N P Paribas.
A ty otwierasz umysły.
E, staram się otwierać umysły. Nie wiem, czy mi się udaje, no ale tak traktuję swoją rolę.
Ale to ja mam, ale to ja mam do ciebie bardzo, to bardzo dobrze trafia.
Już się boję.
To bardzo fantastycznie trafia. Powiem ci, że ja odkryłem na nowo takie zdanie, które tu powtarzam już trzeci raz. Trzecia rozmowa i trzeci raz powtórzę to zdanie. To jest zdanie, które gdzieś tam napisał Malcolm Gladwell, który napisał tak: nie zmieniaj ludzi, zmieniaj otoczenie.
Mhm.
Naszym tematem, tematem naszej rozmowy ma być między innymi, ale nie tylko, ekosystem startupowy, startupy.
Mhm. Mhm.
I teraz y, ja dochodzę do takiego przekonania, że my nie potrzebujemy zmieniać ludzi, w tym sensie szukać talentów startupowych w Polsce, czyli młodych, starych ludzi, którzy mają pomysł na biznes.
Mhm.
Bardziej my potrzebujemy otworzyć umysły otoczeniu, czyli tym wszystkim, którzy za to odpowiadają.
Mhm.
Pomożesz w tym?
E, tak, <laughs> Grzegorz, e, oczywiście. No wydaje mi się, że tak. Osób utalentowanych jest rozkład pewnie naturalny w każdym społeczeństwie bardzo, bardzo podobny, tak? To, co jest jakby kluczowe, żeby te przedsiębiorca, nowi przedsiębiorcy, startupy się rozwijali, to jest właśnie to otoczenie. Otoczenie regulacyjne, otoczenie biznesowe, które wspiera, które jakby używa tych rozwiązań, tych startupów do polepszania swojego biznesu.
Tak.
Więc jakby cała ta otoczka, która jest wokół, ona sprawia, że te startupy mogą rosnąć.
Tak.
I myślę, że jak sobie popatrzymy na kraje, gdzie startupy kwitną, typu, nie wiem, Singapur, Izrael, Stany, no to tam jakby sandboxy, otoczenie regulacyjne, które ułatwia zakładanie startupów, próbowanie, testowanie i jakby to całe wsparcie jest, ono sprawia, że osoby, które mają pomysł, mają talent, mają tą kreatywność, swoją innowacyjność, mogą się realizować. U nas często może być tak, że ktoś ma świetne pomysły, natomiast jak on się zderzy z regulacjami prawnymi, nie wiem, z podatkami, z różnymi, e, nie wiem, ZUS-ami tego świata, no to ciężko tą kreatywność, otwartość, ten pomysł, ten insight, z którego najczęściej się wywodzi ta kreatywność i potem innowacyjność, no ciężko to obronić, jeżeli z każdej strony jesteś trochę ostrzeliwany, torpedowany, a nie wspierany, żeby się rozwijać.
Tak, tak, tak. Kiedyś bardzo, bardzo dawno temu ktoś, kto miał doświadczenie ze Stanów, to było w bardzo dawnych czasach jeszcze za tak zwanej komuny, e, usłyszałem od tej osoby takie zdanie, że w Stanach jest tak, że jak idziesz i spotykasz kolejne drzwi, to te drzwi same przed tobą się otwierają. Jakkolwiek to brzmi bałwochwalcze na temat Stanów, a bo druga część tej wypowiedzi jest taka, w Polsce natomiast spotykasz drzwi i musisz je wyważyć.
Mhm, mhm.
Niewiele się do tej pory zmieniło, trochę się zmieniło, rzeczywiście, nie, nie bądźmy aż tak bardzo krytyczni.
Mhm. Mhm.
Natomiast rzeczywiście to, co powiedziałeś, dowód na to i to, o co zapytałem, jest taki. Same jedynki, czyli pierwsze miejsca w naszym rankingu, czyli Stefan Batory, Basia Sołtysińska, Michał Borkowski, Brainly, tam to był między innymi Buksi, Buksi i, i Indahash, Basia Sołtysińska.
Mhm. Mhm. Booksy. Mhm, mhm, mhm.
Tak naprawdę rozwinęli skrzydła dopiero jak wyjechali z Polski.
Mhm.
Więc na Boga, to nie jest krytykowanie w czambuł tego, co się w Polsce dzieje, tylko tak.
Mhm.
po prostu rzeczywiście spróbujmy to poprawić.
Bo to jest jakby według mnie potrzebna taka strukturalna zmiana, która ułatwi te pierwsze kroki próbowania biznesu. I też jakby oczywiście zmienia się tak jak mówisz, no bo teraz też mamy na przykład podatkowo, jeżeli ktoś ma przychody, o ile się nie mylę, do trzydziestu tysięcy, to on nie musi prowadzić całych tych ksiąg, wszystkiego, tak? Tylko po prostu rejestruje to i zaczyna swoją działalność. Więc jakby są ułatwienia, natomiast No, zapóźnienie w ogóle Europy, myślę, w stosunku do, do świata, jeżeli chodzi o, o startupy, jest duże i jedne kraje dużo szybciej to, to robią. Pewnie za chwilę porozmawiamy o innych krajach europejskich. Inne trochę wolniej. Natomiast no, to otoczenie jest najważniejsze, a nie sam pomysł.
Tak. Tak. I jak rozmawiamy na temat tak zwanego ekosystemu startupowego, i to wychodzi już po raz trzeci w tych rozmowach, które tu prowadzę, to takimi głównymi aktorami na tym rynku startupowym są tak, tak zwani founderzy, czyli ci, którzy mają pomysł na, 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 na biznes i to mogą być, nie, mam nadzieję, że to już mija ta moda na to takie myślenie, że to są młodzi ludzie, niekoniecznie, to są często ludzie w wieku poważnym, którzy
Mhm. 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 W naszym wieku, Grzegorz.
w dorosłym wieku, <laughs> dokładnie, którzy mają doświadczenie na przykład w korporacji czy w dużej firmie, doświadczenie życiowe i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Po drugiej stronie są inwestorzy. I teraz inwestorzy to są ludzie, którzy mają pieniądze i patrzą, jest fajne rozwiązanie, może warto w to zainwestować i zarobić, ale przecież są też firmy, są korporacje.
Mhm.
Na świecie tak jest, że to one, przecież Steve Jobs jako pierwszy wpadł na to, żeby wybrać najzdolniejszych, wy, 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 wyrzucić ich z firmy, że tak powiem, tej głównej, żeby sobie spokojnie pracowali.
Mhm.
Powiedz mi, czy znasz, nie traktuj tego jako egzamin, <laughs> czy znasz takie przykłady w Polsce, gdzie duża firma wybiera sobie startup i razem robią projekt korzystny dla obu stron?
Mm. Wiesz co, no pewnie mógłbym e, powiedzieć też na naszym przykładzie, tak? Bo myślę, że e, przykład Autenti, gdzie my byliśmy jednym, e, jedną z firm, która zainwestowała i współpracuje z Autenti, no to jest właśnie taki przykład, bo tam mieliśmy my i dwa inne banki, które jakby weszliśmy e, we współpracę z Autenti, dzięki czemu i te trzy banki, ale teraz i inne organizacje mogą sobie podpisywać dokumenty bezpapierowo, wszystko jest elektronicznym podpisem.
Okej.
No i to jest jakby super przykład, że nawet firmy konkurujące ze sobą mogą wspierać startup, który rozwiązuje jakieś wyzwanie branży, a nawet poza branżą, tak? I to jest jakby, to jest piękne, tak?
Fantastyczny przykład. Fantastyczny przykład, bo właśnie kojarzący te dwie rzeczy. I, I o tym, proszę Państwa, właśnie mówimy. Mówimy o tym i po to rozmawiamy i dlatego miałem tę wielką przyjemność zaprosić Darka i zgodził się, żeby przyjść tutaj dzisiaj do studia, żeby zwrócić Państwa uwagę, że inwestorzy to, to są również, a może w polskich warunkach przede wszystkim powinny być Polskie firmy, duże firmy i międzynarodowe też, które szukają rozwiązań, często technologicznych, a na rynku są młodzi, starzy ludzie, którzy takie rozwiązania mogą zaoferować.
Mhm. Tak, no i to według mnie jakby piękne jest to, że to jest o współpracy, a nie o takim właśnie wygrywaniu, że ja będę inwestował w jakiś startup i to będzie mój ci on i ja z tego będę miał jakąś tam e, przewagę konkurencyjną.
Tak, tak,
No, no, niestety te przewagi konkurencyjne w obecnych czasach one są szybko powtarzalne i jeżeli zrobimy to wspólnie, to będzie miało to dużo lepszy efekt. Kolejnym przykładem, o, też jakby daleko nie szukając w bankowości, Blik, tak? No to Blik jest też super innowacją, był startupem, też jakby banki są zaangażowane i nie tylko w finansowanie i rozwój.
tak,
No i Blik jest teraz no, genialnym produktem, który się rozwija również poza Polską, tak? Wygodne, super przyjazne, no i jeszcze używane od najmłodszych do najstarszych, bo to jest po prostu rozwiązanie, które jest przyjazne dla ludzi do wykonywania transakcji płatności.
tak,
Więc to są takie rzeczy, gdzie naprawdę można wspólnie dla nas, korporacji i dla klientów znaleźć rozwiązania, które sprawiają, że te same czynności możemy wykonywać w sposób dużo łatwiejszy, dużo przyjemniejszy, dużo wygodniejszy niż do tej pory. Tak? I, i dla mnie to jest jakby cała mm, rozmowa o innowacyjności, to jest po prostu szukanie sposobów na rozwiązywanie albo problemów, albo e, szukanie nowych narzędzi do wykonywania czynności, które, które musimy robić. I, I to wtedy mamy też gwarancję, że to będzie się przyjmie, tak? Bo to trochę jak też w marketingu, jeżeli jest dobry insight, no to na tym insightie zbudujesz wszystko i to będzie hulało.
tak, tak,
Jeżeli na samym początku jest problem z insightem, problem z potrzebą, którą chcemy usprawnić, rozwiązać, no to najczęściej lądujemy w różnych y, ghostach albo teraz mówi się washingach różnych, green czy jakichkolwiek innych, ale w washingach.
tak, tak.
Tak, jeżeli nie mamy tej bazowej potrzeby dobrze zdiagnozowanej, na którą właśnie e, znajdujemy rozwiązanie.
Darek jest patronem i jurorem, firma jego jest patron, bank jest patronem, a Darek jest też jurorem pięćdziesięciu kreatywnych. I na tyle mnie znasz, że trochę wyprzedziłeś moje kolejne pytanie, bo tak naprawdę chciałem, wiesz doskonale, że ja lubię zadawać takie pytanie o kreatywność. Czy kreatywności na przykład można się nauczyć?
Mhm. Mhm.
I, i, i rzeczywiście wyprzedziłeś to pytanie, bo mnie bardzo to interesuje.
Mhm.
Co zrobić, żeby wpaść na pomysł biznesowy, na pomysł kreatywny?
Mhm. Mhm. Mm. Tak. Pytanie, czy można się nauczyć kreatywności?
Myślę, że można ją trenować.
Okej.
E, można ją trenować, tak jak e, trenujemy sobie mięśnie, tak samo myślę, że kreatywność można trenować. Natomiast trzeba dawać sobie właśnie taką swobodną przestrzeń, kiedy mamy wolny, luźny umysł, nie jesteśmy czymś zajęci.
Tak.
E, no i jakby to, co jest jakby kluczowe w kreatywności, to jest właśnie poszukiwanie, ta ciekawość poszukiwania, obserwowania, nie bać się tego, ale zanim, zanim wiesz, jeszcze jakiś strach się pojawia, to jakby musisz nau- nauczyć się obserwować.
I nie bać się tego, że właśnie czegoś nie wiem, chcę się dowiedzieć.
Obserwować otoczenie, obserwować swoich klientów, obserwować potencjalnych klientów, swoich znajomych i z tych obserwacji, z tej ciekawości jakby też dopytywania, dlaczego tak, a dlaczego inaczej, masz jakby taką pula ci się pojawia rzeczy, które, które zaczynasz zauważać, że coś nie działa, coś mogłoby być inaczej, coś jest niedoskonałe i wtedy zaczynasz się zastanawiać, ale jak można by było to zrobić? Więc y, od tej ciekawości dochodzisz do insightów i w tej insighty, czyli ty, no klasycznie powiedzieli, robię badania, tylko to nie jest robię badania, nie wiem, zrobię sobie I D I, fokusy albo ilościówkę, tylko całe twoje jakby przebywanie w otoczeniu ludzi to jest takie badanie, gdzie ty jakby poszukujesz, tak? Czytasz, inspirujesz się i wtedy tą kreatywność możesz sobie pobudzać i poszukiwać tych insightów. Jak masz insight i widzisz, że on jest mocny, to najczęściej poczujesz, że za nim też będzie za chwileczkę rozwiązanie. I z, tych, z tej kreatywności według mnie pojawiają się innowacje, a jeżeli innowacja jest oparta na kreatywności, a wcześniej jeszcze na insighcie, to pojawiają się takie rozwiązania mocne biznesowo, no, które osiągają sukcesy, tak? Pewnie Booksy jest jednym, jednym z przykładów, o którym już, już wspominałeś, tak?
Tak. Tak. Tak.
Gdzie był świetny insight, była kreatywność, powstał innowacyjny pomysł i mamy biznesowe rozwiązanie.
Znowu użyłeś świetnego przykładu, który ilustruje przynajmniej dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to to, że i tu już ktoś o tym powiedział przy tym stole, że kreatywność rodzi się z narzekania.
Mhm.
Słuchaj, na, na co ludzie narzekają, bo tu jest miejsce, to jest ten insight, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
A druga rzecz, badania. I tu mi się nasunął taki temat, często jest taki sztucznie stawiany dylemat. Marketing i sprzedaż, marketing versus sprzedaż w firmie.
Mhm.
A tak naprawdę marketing, już abstrahuję od tego, że musi być jednością ze sprzedażą, no to a propos badań.
Mhm.
Kto jest najlepszym badaczem dla, dla marketingu? Sprzedawcy, bo to oni mają do czynienia bezpośrednio z klientem.
No tak. Tak i jakby wiesz, całkowicie otwarcie, najciekawszych y, rzeczy O naszych klientach, o wyzwaniach naszych klientów my się dowiadujemy, rozmawiając w różnej formule z naszymi doradczyniami, doradcami z oddziałów, bo oni są na pierwszej linii i oni jakby widzą. Nie, nie potrzebujemy moderatora, który zaprosi tych klientów trochę do sztucznego otoczenia i będzie zadawał im bardzo takie wyszukane, ciekawe pytania.
Oczywiście. I to zawsze to, co powiedziałeś, jest sztuczna sytuacja.
Tak.
To jest tak, jak pytasz kogoś przy... Jest siedemnaście past do zębów na półce, podchodzi badacz i pyta, dlaczego pan wybrał tę, a nie inną pastę.
Mhm.
No to zacznie człowiek kombinować, bo fluoru więcej, bo...
A jeszcze musisz, wiesz, no jakoś trochę zracjonalizować swój wybór, żeby mądrzej wyglądać, tak?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
I też, y, nie wiem, kto to powiedział, ale ktoś kiedyś powiedział, że jeżeli chcesz obserwować y, naturalne zachowania lwa, no to nie idziesz do zoo i nie oglądasz go w zoo, tak? No bo twoje wnioski w jakiejś sztucznej przestrzeni będą zupełnie inne niż y, wnioski w naturalnym środowisku. Więc jakby ten bieżący kontakt z ludźmi, którzy mają do czynienia z finalnym klientem, no to to jest jakby beauty, tak?
Czyli podsumowując, żeby mieć pomysł na biznes i być w biznesie kreatywnym, należy przede wszystkim obserwować, słuchać, być ciekawym.
Być ciekawym, tak. Być ciekawym i obserwować, tak.
Tak, tak. I
A z drugiej strony dawać sobie czas i takie często samotność również, żeby móc to sobie przeanalizować, przemyśleć.
to znowu mi się to podsumowuje w ten sposób, że, się, że tak naprawdę powinno się tworzyć zespoły kreatywne złożone z bardzo różnych ludzi, osób, różnorodnych osób, ale między innymi tych młodych, bo oni mają taką ciekawość, to oni często nie wiedzą, że coś jest nie do zrobienia, przychodzą i to robią, ale też z tych właśnie takich już spokojnych, dorosłych, do, dojrzałych ludzi, którzy i ta synergia.
Mhm. Mhm. I to jest, wiesz, jakby też wzajemne mm, pytania tej różnorodnej grupy, tak jakby często, nie wiem, możemy powiedzieć challenge'owanie, ale to nie jest o challenge'owaniu, to jest bardziej o wyrażaniu swoich opinii w sposób otwarty, komentowaniu z szacunkiem i jakby szukaniu rozwiązań. I to też to, co powiedziałeś, jest ważne. Tylko wydaje mi się, że też jako różne branże, środowiska mówimy tak, chcemy mieć różnorodne zespoły. Tylko mówimy tak, różnorodne, no bo teraz jest trendy mieć różnorodny zespół. Natomiast to, co jest kluczowe, no to właśnie różność poglądów, różność perspektyw, e, bycie z różnych środowisk. To jest jakby beauty tej różnorodności, a nie, że sobie powiem, no dobra, to chcę mieć różnorodny zespół.
Tak,
Tak, będę miał osobę starszą, młodszą, tej płci, tamtej płci, taką, inną i jeszcze inną, tak?
tak.
Tylko no to będzie takie trochę sztuczne i żeby powiedzieć, no to my jesteśmy w ogóle super poprawni, jeżeli chodzi o różnorodność. Tylko różnorodność to jest jakby według mnie przede wszystkim stan umysłu, doświadczeń, które są zderzane w jednym, w jednym miejscu.
Synergia. Po francusku synergie.
Synergy.
No więc przejdźmy.
Mam nadzieję, że nie będziemy po francusku rozmawiać, chociaż siedem lat się uczyłem, więc...
Więc e, nie, ja uczyłem się tylko w średniej szkole, ale tym bardziej nie będziemy rozmawiać po francusku. Natomiast wracając do tej synergii, do języka francuskiego. E, B N P Paribas to francuski bank. E, jak wygląda sytuacja, jak wygląda ekosystem startupowy we Francji, powiedz?
Mhm. Wiesz co, yy, według mnie yy, Francja to chyba jest jeden z bardziej rozwiniętych rynków startupowych w Europie.
I mało znany chyba, nie?
Mało znanych, ale też to, co mówiliśmy chwilę wcześniej, na tle krajów, rynków pozaeuropejskich, cała Europa jest trochę opóźniona w tym ekosystemie.
Okej.
Francja bardzo mocno nad tym pracuje i tam e, rząd bardzo mocno wspiera to, regulacje są przyjazne dla właśnie zakładania nowych firm. E, myślę, że takim najlepszym przeglądem, jeżeli ktoś by chciał się przyjrzeć rynkowi startupowemu e, we Francji, to pojechać na mm, Vivatech. To jest taka kilkudniowa konferencja w Paryżu, gdzie w zasadzie możemy mieć przegląd całego najważniejszego rynku startupowego we Francji.
Mhm.
Też dane mówią, że na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku było około dwudziestu tysięcy startupów we Francji, głównie fintechy związane z A I-em, teraz oczywiście health też bardzo mocno się, się rozwija, co nie jest zaskoczeniem.
Tak.
No i jeśli chodzi o, o startupy, też na przykład rząd francuski ma program, który jasno mówi, on został po-, uchwalony w zeszłym roku albo dwa lata temu, który mówi, do dwa tysiące trzydziestego roku chcemy mieć we Francji sto unicornów. I oni chcą konsekwentnie wspierać regulacyjnie, również finansowo startupy, żeby mieć sto unicornów na koniec dwa tysiące trzydziestego roku, czyli za
Sześć lat.
sześć siedem lat, tak?
Tak.
sześć lat.
Niesamowite.
Ogromne wyzwanie, natomiast jest to, wiesz, jakby bardzo jasno i wyraźnie powiedziane. Jest commitment, tak? Więc jakby wierzę, że jeżeli jest commitment na poziomie rządowym, plus firmy też to czują, to się może, może się udać. Trzymamy kciuki.
Tak. To niesamowite wyzwanie, jeżeli weźmie się pod uwagę, że Startup Nation przecież, Izrael, ma tych y, y, unicornów około chyba pięćdziesiąt, może pięćdziesiąt pięć max w tej chwili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Obok nas sąsiad y, też stawiany często za wzór i ja jestem zafascynowany ostatnio tym krajem, czyli Estonia ma dziesięć chyba unicornów.
Mhm.
Będziemy niedługo na ten temat rozmawiali tutaj.
E, To rzeczywiście wyzwanie jest porządne.
Tak, ale też pamiętajmy, jak duża populacja jest we Francji, tak?
Okej.
To jest jakby też, wiesz, kwestia skali, tak?
To prawda, ale z drugiej strony zobacz, jak mała populacja jest w Estonii.
No. Właśnie, więc jak wiesz, w Estonii jest dziesięć, to jak sobie weźmiesz skalę dużego rynku, no to to, co mówiliśmy też, jakby rozkład naturalny osób zdolnych, uzdolnionych, z pomysłami ciekawych, będzie procentowo taki sam, ale w dużej grupie więcej.
Tak, tak, tak.
Więc ja myślę, że przy takim y, dużym commitmencie różnych stron, uczestników rynku startupowego i jeszcze rządu, jest to, jest to możliwe.
No właśnie, musimy stworzyć taki komitet, komitet, który będzie się tym zajmował. Co zrobić, żeby zaprosić tutaj ludzi odpowiedzialnych teraz po tej zmianie politycznej, która nastąpiła w Polsce.
Mhm.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale chyba jest dobry klimat, żeby ten temat podejmować. I ja jestem wdzięczny tutaj właścicielom stacji, przede wszystkim Marcinowi Wenusowi, który zaprosił mnie do tych rozmów, bo rozumiem, że ta misja <laughs> tych rozmów, i chciałbym, żeby tak było, zmierzała do tego, żeby w Polsce może też założyć taki plan.
Myślę, że tak. Mhm.
Zróbmy w ciągu najbliższych siedmiu lat, stwórzmy cztery unicorny.
No właśnie, nie musimy przecież się licytować z nikim, możemy zrobić swoje cztery albo pięć, tak? Poza tym ja myślę, że wiesz, każdy odcinek y, y, tego programu to jest właśnie zaproszenie, żeby coś takiego tworzyć.
Tak, dziękuję, że tak mówisz. Ja jeszcze na koniec chcę cię zapytać o twoje wrażenia, twoje odczucia z y, pracy w projekcie, który, który robimy wspólnie, czyli pięćdziesięciu kreatywnych, bo to trzynasta edycja jest przed, przed nami i ja ciągle jeszcze się waham, a może nie robić, tak jak nie ma trzynastego piętra w niektórych hotelach yy, na świecie, w Stanach podobno szczególnie, to może nie robić trzynastej edycji i przejść od razu do czternastej
Mhm. Mhm. Znaczy jest to kuszące, ale nie możemy chyba ulegać takim e, przesądom, tak?
i poddawać się.
Nie po to, nie po to te startupy, które mogłyby się zgłosić, są, żeby nie mieli, nie mieli trzynastej edycji.
Właśnie.
Zatem trzynasta może być dla nich wyjątkowo szczęśliwa właśnie, więc tutaj myślę, że nie, nie można być przesądnym.
Okej. Trzymam się w takim razie za słowo, że też mogę liczyć na ciebie osobiście i na, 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 na two, twój bank jako partnerów. My natomiast, ponieważ, o Jezu, zobacz, ja nie, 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 nie uruchomiłem mojego urządzenia do mierzenia czasu, bo ja taki specjalnie na, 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 nabyłem, nie wiem jak to się już w dzisiejszych czasach nazywa, czy jeszcze ktoś tego używa.
O,
No i zobacz, nie uruchomiłem, ale coś czuję, że, że jakoś poszło, że czas, czas nasz powoli się kończy i dlatego bardzo serdecznie ci dziękuję.
jakoś poszło.
Mam nadzieję, że to nie ostatni raz spotykamy się i tu, i w innych miejscach.
<laughs> Dziękuję.
Państwu również serdecznie dziękuję i zapraszam za tydzień.